Barierki mi przeszkadzają.
Elo, elo, trzy pięć zero, kurwa.
Aż mnie dalej, kurwa, serce na dupca chopie. Nie wiem, no muszę sobie, kurwa, jako waleriana zażyć.
<clears throat>
Kurwa! <laughs> O, zaklinowałem się. Oż to chuj. <laughs> Przez schody, kurwa!
Kurwa, widziałem się.
<laughs>
Da się przez te schody przestrzelić?
No!
Ale tak przez tego?
To musisz trafić w tą dziurkę, wiesz? Jak masz te dziurawe takie te, to musisz przejść.
A, no, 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 no.
O kurwa, nie trafiłem z pół metra. <laughs>
<laughs>
Znowu.
Dostał!
W locie, kurwa, mnie zajebał.
<laughs> W jajca! Uh, uh.
Ja pierdolę. Ej, jaki to jest zes, kurwa, z tego to jest, kurwa, po prostu masakra.
A tu powinien być laser jeszcze do tej kuszy, nie?
<laughs> Kurwa, jebnął mi od drugiej strony na B.
To jest, kurwa, Frytas jest nieprzewidywalny, chuj wie skąd on wybiegnie, kurwa. Jakby jakiś, kurwa, antyterrorysta.
Właśnie idzie do ciebie.
No kurwa.
Albo leży.
Obstawiam, że leży. Kurwa!
Nie leżą.
<laughs> Nie.
Obstawianie nie jest twoją mocną stroną.
Kurwa.
Chuj. Przeleciał mi bełt, kurwa, koło ucha. Patrz teraz, co się będzie działo, patrz.
<laughs>
Spróbuję cię tak zabić, kurwa. Kurwa, chuju, tępy, granat. O kurwa, o kurwa, nie myślałem.
Kurwa! Jest nad B, centralnie nad B przy tych drugich schodach.
Nie zgadzam się.
Tam właśnie jest.
Nie ma bicia karabinem, kurwa, sami się chuje zabili. <laughs>
<laughs> No bo mi się bełty skończyły. Woda.
A sam się zabij, kurwa.
Kurwa! To takie chujowe te bełty trochę. Chuj, co to to kurwa, jak to to, jak to to lata?
Jak to to, co, co, co to to, jak to to? Kurwa, co to gra?
Uważaj!
Kurwa, skończyła mi się amunicja, ja pierdolę. Masz, kurwa, no bo nie miałem ammo, kurwa, nie chciałem do ciebie strzelać ze snajperki.
<laughs> Z kosy. No trzeba było, albo trzeba by powiedzieć fight na noże. No w sumie tak dostajesz z noża, ale chyba cię naruszyłem trochę.
Z czego?
Z bełta nie dostałeś?
E.
Kurwa jak? Niewidzialny bełt? Niewidzialny?
Ładnie, w powietrzu dostał. Zginąłeś?
Nie.
Nie ty.
No zginął przecież.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Żeś dojebał z tym kill all.
No i działa, tylko nie mam uprawnień.
Dostał?
W łeb mi zakurwił wybuchowym bełtem, ja pierdolę.
Jebło!
Kurwa, co miało nie jebnąć, kurwa?
Aj! Ej, w nogi dostałeś po piętach, kurwa!
Nie dostałem ani...
Znowu wychodzi tam, gdzie wychodził wtedy.
Ani...
Kurwa, nam się nudzi. Chodź tu, kurwa.
Znowu wybuchowym?
<laughs> Nie, aj.
Bo coś wybuchło, kurwa.
Ej, nie, kurwa! Madness!
Ten kurwia tymi granatami.
Tak, e, znaczy ja ch- chciałem na normalny mi prze, przełączył, wiesz?
I się
Myślałem, że mam normalny.
<laughs>
Czy kurwa...
Ej. A...
Ale mam ping, kurwa, niski, ja pierdolę.
No bo polski serwer.
No bo to w Poznaniu serwer.
A. dziewiętnaście pingu, lol.
dwanaście. W Poznaniu ten kurwa...
Ty, ja ci zaraz wyślę filmik, kurwa, Zabrza, będziesz widział, kurwa.
Widziałem.
Nie, inny, znaczy się fotka Zabrza. Jak podkopy robią pod tory metra, znaczy pod tory kolejowe.
Przyspieszenie. A spierdalaj, po prostu się ziemia zawaliła, kurwa, pod torami i ucie... uchachany, kurwa, wielki. Podmyło, kurwa.
Ty weź sobie coś wpisz o, ta o Tarnowie albo woli, żeby się coś rozkurwiało, jakieś dziury, kurwa.
Tam nie ma co się rozkurwiać, no to co ty chcesz?
No nie, kurwa, nie ma co.
Dwie, uli dwie ulice na krzyż i tyle.
To jedna wielka dziura.
No.
Ci dom, kurwa.
<laughs>
No i jaki chuj!
Kutasie, chciałeś? Chciało ci się, kurwa.
Ja zaraz zacznę was wysadzać, kurwa, tym, co cztery i chuj. Ciekawie. Ale mi się teraz gra ścięła, ja pierdolę.
Właśnie widziałem, jakiego mu oka zajebałeś.
Masakra.
Z C cztery będzie.
Ej, no kurwa w ciebie zajebałem! Idealnie w ciebie!
Trafiłeś w torbę, ja mam, kurwa, stalowe jaja.
W kartony <laughs> chyba, kurwa.
A już kurwa kampi, zadowolony. Ruszcie, ruszajcie się kurwa. Biegajmy do chuja i strzelajmy się, będzie śmiesznie.
Tak, powiedział ten, co go kurwa pięć razy w tym samym miejscu zabijam. Ja na ciebie czekałem, nie kampiłem.
No, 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 tak to się teraz nazywa.
On był na B pod nami.
Kto zdejmie palec z shifta pizda.
A jak się zmęczy?
Ale kurwa czasami... Ale on się zmęczy przecież. To skakaj kurwa wtedy. Ja biegam chyba ze trzy minuty i chuj dalej biegam. Popierdolony kondycja ma jak Frytas kurwa, okrążenia nakurwiam. Biegam dookoła mapy.
Spierdalaj.
Tylko mój nie bieg... on nie biegnie pięć minut, tylko biegnie dwie. Kurwa koks. No kurwa, on się nie męczy, no ja pierdolę.
No kurwa, tak to się nigdy nie znajdziemy.
Dru... Drugie kółko wokół mapy kurwa robię.
Kurwa, idę na pociąg, pierdolę was.
O, Frytas, jak żeś japę rozdarł. Dobra, nie biegamy jak wariaty.
Ja już robię drugie kółko kurwa wokół mapy. Jeszcze jedno.
Wokół map.
Aha, to trzeba, trzeba na ciebie stanąć.
Idzie do ciebie, Madness.
O kurwa, był. Teraz jesteś mój.
<laughs> Chuja!
Kurwa.
O, kurwa!
Nie, za... Ej, dwóch zdjął!
<laughs> Chuj wam w dupę!
Dwóch zdjął naraz!
<laughs>
A chciałem ci kosę w dupi, zamiast kosę to kurwa granat oczywiście docisnąłem.
Granat byś sobie zabił, kurwa. <laughs> Ale pindy, he, dwóch na raz.
Dwóch naraz zajebałeś?
No, ja też dostałem. Chociaż nie byłem za tobą, kurwa, dziwne.
No bo to jest
Ale prawdziwe.
Strzeliło coś do mnie.
celowany bełt.
Kurwa, ty masz bota, wiesz co? Tak szybko nie przeładowuję.
Błota masz! O, ma błota.
<laughs> Jestem bo... Jestem botem, kurwa.
Ty masz błota.
Koniec, kurwa, zabawy. To chuja wasza.
O kurwa. <laughs> Co ty chciałeś zrobić?
Chciałem ci palnikiem przykurwić w ryj.
<laughs> O kurwa. Ej, leci jeszcze raz! Ej, goni mnie! Goni mnie!
<laughs>
Madness, goni mnie!
Oho, kurwa poszedł na, na pociąg.
Zespawam pociąg, kurwa.
<laughs> Tam poszedł.
Naprawdę.
Mnie przez nie dało się przeskoczyć.
<laughs>
Co on kurwa zrobił?
Pierdoli. Nogi mu się połamały, kurwa.
Uważaj.
Nie stójmy w rządku, bo nas zajebie dwóch naraz.
A, Libiata, kurwa.
Ej, jestem na dole na schodach. Wchodzi do góry. Uważaj.
O kurwa!
Kurwa, ze dwóch stron biegają, kurwa.
Ach, mam go.
Kurwa, nie wiedziałem, w który, za którym biec, kurwa, bo się tu pali jak popierdoleni z dwóch stron.
<laughs> Za którym biec, ty leżałeś.
<laughs> Czołga cię.
<laughs> Kurwa.
Jebany, jak się skitrał.
Musiałem zachować trochę ostrożności.
<laughs>
Skurwysyn tam mieszka, ja pierdolę.
Pół ściany.
Musiałem trochę zachować ostrożności. Biegnie,
Pół,
To jest kurwa.
kurwa, na Janka.
pół Tomaszka ze ściany to minimum ostrożności.
<laughs> Ej, ty patrzysz do góry czy w ziemię?
Prosto, kurwa.
Wygląda się...
O ty kurwa.
Nie.
Z palnikiem mnie goni, jebnięty.
Uciekaj do mnie. Idź ty po dupcu.
Kurwa, czemu się nie da z tym chujostwem biegać sprintem, ja pierdolę.
<laughs> Skakał jak po, jakby go prądem pieściło, kurwa, jaki łeb. <laughs> Ale wystraszony byłem.
Kurwa! Miałem broń, kurwa. Mam lepszą, kurwa. No i chuj, daj mi tutaj chociaż pedale zrespić, co?
O ty kurwa.
Jest koło ciebie tam.
Wiem, ganiam się z nim. Kurwa, z defibrylatorem mnie gania.
Ej.
Usmaż się, kurwa, wredna. <laughs> Ale mi ścięło, kurwa, grę.
Smaż się chuju.
A kurwa, kuszy nie wyjąłem, sorry. Pomóż.
<laughs>
To nie strzela, kurwa! Zjebane.
Masz, amo.
Ja coś, ja coś, kurwa, lepszego.
Jezu, jak mi brzuch boli ze śmiechu. Kurwa, ganiał dwóch.
Ej, chodźcie tak.
Oj. Dawaj jamo.
No, masz.
Ja coś znajdę, kurwa, lepszego.
Ej, chodźcie jeden z C cztery, drugi kurwa, nie wiem.
Kurwa, mam plan.
Z dymnym, a... Nie, bo z dymny i C cztery to już trochę będzie.
Chuja tego się nie da tak zrobić. Kurwa mać. Wredna gra, kurwa.
Z defibrylatorem mnie ganiał. Jaki kurwa łeb. Smaż się ty kurwo w końcu.
<laughs>
<laughs> To nie działa, ja pierdolę.
Ty to nagrywasz? O kurwa, znowu mnie goni.
A!
Nie!
Zdychaj wreszcie, kurwa, udało się, ja pierdolę!
Usmażył cię! Usmażył cię!
Tak, wskoczyłem, kurwa, w ten.
Kozi róg, kurwa.
W kozi róg i mnie usmażył, jeba. Się popłakałem, kurwa. Ze śmiechu.
Ale popierdala z tym defibrylatorem.
O matko boska. O, jak skacze jebany.
W końcu z A D H D, nie?
Trzeba mieć movement, kurwa.
<laughs> Bo movementujemy znowu, nie?
O kurwa, znowu. Gdzieś tu jest, ale ja się go boję, to jest...
<laughs> To jest wariat.
Wariat to tego.
A! A! Kurwa! <laughs> Zajebało mnie, skurwiela.
Dopadł się.
Ja, ja pierdolę, jak się przestraszyłem, tylko słyszę takie... Biegnie na B! Uważaj tym przejściem. O, jaki wariat!
Zabiłeś go?
Nie. To jest.
O, tam jest.
Ale mi grę ścięło, ja pierdolę, kurwa, ej, co jest, kurwa? Nie mogę się ruszać! Ja pierdolę!
<laughs> Wszystkich trzech wyjebałem!
Zablokowało mi. I zablokowało mi się coś, kurwa, nie mogę biec do przodu.
Wiem, było widać, jakie kurwa moonwalki ciulałeś do tyłu.
Ja chciałem biec do przodu, kurwa, i skakałem, ale się nie udało biec.
<laughs>
To za paruwa.
Tylko widziałem taką głowę, jak przelatuje koło schodów. Mówię, chuj, może trafię. <laughs> Ale dostał.
<laughs> Biegłem za tobą, kutasie, kurwa, od tych schodów.
<laughs> Podnieś mnie! Kurwa, ty technikiem grasz. Madness palnikiem lata, uwaga.
Schodów, schodów, kurwa, biegłem za nim, ja pierdolę.
Ale jak zacząłem się śmiać, to mówię, kurwa, coś jest nie tak.
Nie zabiłeś mnie, kurwa, rozumiesz to?
Zabiłem cię.
Nie zabiłeś mnie, bo biegłem za, za tobą od schodu.
Nic, ale... Kurwa! Ale później cię zabiłem. <laughs>
To mnie
Usmażyłem go, usmażyłem go! Pal...
Bo to, le, to lepiej działa niż paralizator, kurwa.
Defibrylator.
Palnikiem go usmażyłem.
<laughs> Ej, biegamy.
<laughs> Ganiamy się po B tylko.
Ja mam zaraz dopierdolę, by dzisiaj, kurwa, stękać, kurwa.
Bo nie wybuchło.
Ja to zaraz dopierdolę, kurwa, patrz, z czym czym biegnę. Zaraz pierdolnę obuchem, to... Kurwa,
<laughs> Jebany z moździerzem leciał.
to kurwa, nie dało się obuchem, kurwa, zjebane.
Ty chuju głupi, kurwa, w całym miejscu.
<laughs> Frytas. Przestań z tym T cztery.
A to co mam wziąć?
Dupę ci przyjarałem.
Kurwa. Chciałem zrobić dywersję, kurwa.
Ten.
Co on się dar?
No.
Szybciej to kurwy nędzy.
Co jest kurwa?
Ty, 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 Mortal Kombat fight!
O kurwa.
Ej, to nie działa, ja pierdolę.
Fatality.
Zjebany.
Fatality ci kurwa.
Co, kurwa?
Ja to daję jako intro, kurwa.
Do chuja pana, co tu się dzieje?
Dopiero...
To jest insane, kurwa.
Tak, tak powiedział?
O, pobiegł tu gonię go, kurwa.
Upaliłem go, kurwa, wrednego chuja.
Dobra, biorę palnik.
Frytas? Opanuj się, kurwa.
Czekaj.
Ja nie mogę, kurwa.
I wysmowem będę zabijał.
Nie da się.
O, już się coś tam hajsuje. <laughs> Słyszę.
<laughs> Odwróć się. Jeszcze raz się obróć. Jeszcze raz się obróć. To <laughs> się da tym ściany palić. Patrz, kurwa.
<laughs> Tę ścianę jara. Nie mogłem cię...
Rozjebałem mura. <laughs> Debil, kurwa. Palnikiem się da mur rozkurwiać.
On leży sobie, kurwa, w kącie. Palnikiem psuje mapę.
Kurwa, to trzeba mieć dobrą koordynację ruchową, kurwa.
Dobry moment.
Co on napierdala? O kurwa, saperski robot.
Kurwa! Spadłem! A ja tu nie mogę napierdalać!
Zabił mnie.
<laughs> Zabiłem go!
Naprawię cię.
Ja miałem mało H P, kurwa, trochę.
Okej. Ej, dajcie mi tym wjechać tylko do góry.
O chuj, sam się zabiłem.
Ej, nie za...
Mam dla was niespodziankę.
Przecież ma telewizję satelitarną.
Granat wam w dupę cwele, tak?
Jeb mi kosę! <laughs>
<laughs>
A nie, tam to było lepsze, idziemy tam, na fajty.
Da się bić z kolby?
Jasne, kurwa.
No w Counter Strike'u się dało, w Medal of Honor się kurwa dało. Coś mi wy... chciał wydupcyć z kuszy. Potrzebuję kogoś zwłoki.
Fryta są na górze. Co ty, z czym ty biegasz?
Będzie dym, będzie zabawa.
<laughs> Co on zrobił, kurwa?
A kurwa! Gdzie on jest?
Nie wiem, narobiłeś dymu, to teraz szukaj.
Ej, na dymne teraz, kurwa, to będzie zabawa, dawajcie, kurwa.
Ej, ale czekaj, jest, jest ammo, dobra, jest ammo tu.
A jak zrobić, żeby ten, mieć dymną amunicję?
Gr...
Da się?
No tu ja mam y, skrzynkę tu dałem wcześniej. Koło B.
No spoko.
Coś to będzie mi się ładować najwyżej. Na, na dymnej defibrylatory.
O! Dobre. Co tyś kurwa zrobił? Nuking everyone.
No.
No spierdalaj!
What the fuck?
Co ktoś zrobił?
Nuka pierdolną jakiegoś dziwnego.
Nie, bo mnie zajebał normalnie.
Co tu się kurwa dzieje? Czemu to teraz wszystkich zabija?
<laughs> Ale skurwysyn.
No bo musiałem sobie wziąć dym. <coughs> Wy też.
To było kurwa killer.
No ja już miałem, kuwa.
Zamknij japę. <laughs>
<laughs> Ścisnął go kurwa jak chuj.
Tu jest.
I co, free for all?
Def, defi i dymne.
Ej, ale na dół.
Dobra, to każdy na każdego.
O kurwa.
<laughs> Jesteśmy przygłożeni.
<laughs>
O kurwa, mur. Nic nie widzę. Jakiś noktowizor? O ty blać.
Kurwa tak.
<laughs>
Asi, kurwa.
Posmażył mnie, skurwy. Podnieś mnie, podnieś mnie! Zabił cię!
Smaż się chuju.
Eee, koniec rundy.
<laughs> Smażyłem obydwu.
Z powrotem tam. Jeszcze, jeszcze jeden.
Kurwa, zdechł mi tu.
Gisu, kurwa! Dwóch, dwóch, dwóch!
Ja go podniosłem, kurwa, i nie...
<laughs> Wiem, widziałem właśnie jak pod... <laughs> opada Gisuko.
O, dwa trupy. Dobrze.
Uważaj, biegną tam schodami, za tobą plecy.
Spierdolił.
Wiem. Aj, wyjebał mi! <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie, żyjesz. Znaczy już nie żyjesz, bo dostajesz dymu.
No ale wywaliło mnie, zrzuciło.
O, nawzajem.
<laughs> Ja ci headshota jebłem.
O kurwa!
<laughs> Pan defibrylator!
<laughs> Smash się, kurwa!
Nie działa, kurwa, no co jest do chuja? Hej, popsuło się. Kurwa, na tyle dostawał razy po pysku i kurwa i co? Zjebane to.
Ej, czekaj, Madness! Czekaj, stój, stój, stój.
To jest jakieś zjebane.
Masz GoPro na tym, na kasku?
<laughs>
<laughs>
Wiecie co to jest?
Kamerka, kurwa, taka.
No.
Hardcore.
A ty coś ostatnio mi tam pisałeś.
Zabiłem cię?
Nie.
Aj! Myślałem, że jednak jest, leżysz tam koło tego Maćka. Chciałem cię z defi pociągnąć.
<laughs> Nie, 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 kurwa.
Ej, ale złaź się na dół, co tam po tym balkonie będziemy ganiać?
Kurwa. Chuja widzę, kurwa, na omackę napierdalam.
<laughs> Właśnie. O! Jest! Nie, z defi mnie pociągnął, tak?
No.
Ale szybko mnie zabiłeś.
No bo ja mam, kurwa, tego. Damage hacka.
O kurwa!
Wiesz ty, kurwa.
<laughs>
No nie działa, ja pierdolę, popsuło się. Kurwa, no ten defi jest jakiś skurwiały. Maćka się nie da zabić z defi, kurwa. Co ty masz, kurwa, za pancerz, ja pierdolę. Antydefi, kurwa? Czy co?
Nie za dole. Aj! Dostał.
Kurwa, z przyłożenia mi zajebał.
Jej, siedemdziesiąt yardów zdobyte.
Co zdobyte?
siedemdziesiąt yardów.
Ej, co to jest L V G?
To jest taki granatnik, ale strzela normalnymi granatami.
To ten granat. No, no.
Tak jakbyś rzucał, tylko że dalej.
Aha.
Tak byś rzucał, tylko że dalej.
<laughs> Dobre.
No bo tak to działa.
Ja takie mam teraz już.
O cicho. Kurwa.
Strzeliłem ci w pięt, kurwa, w pięt ci strzeliłem.
O kurwa. Uważaj, bo cię Zefi pociągnie!
Widziałem.
Ja miałem karabin, mi się przyłączył na karabin, nie chciałem strzelać już w niego.
Chuj.
Chyba nie chcesz, kurwa.
Chyba dostał.
<clears throat> No. Niestety. Ej, tu była jeszcze lepsza zabawa z masem, kurwa, tylko jakby takie jakieś pojebane pociski do niego wprowadzili.
Jakaś na dole był.
To pociski w masie może zmienić.
A jakie są?
Odłamki.
Odłamki, strzałki, chujał.
Aj! Po piętach dostał.
Widzę cię. <laughs> Patrz, kurwa, co się dzieje teraz. Patrz. Chodź tu, chodź tu do góry.
Idziemy?
<laughs> Idziemy. <laughs>
A to skurwiel.
Dostał! <laughs> Na rurach stał tam.
Stałem i patrzyłem się, jak biegacie, kurwa.
<laughs> Idziemy?
<laughs> Idziemy. Ja nie idę.
Idziemy na...
Ja się trochę pytam.
Na A, i- na A idziemy. Dobra, panowie.
O chuj, co ty zrobił?
Na banana, kurwa!
Wychodzę. No rozumiesz, wychodzę, się wyprowadzam.
Też wychodzę. Wyprowadzam.